siedemnasty rok, Duszniki Zdrój. Tu z tego skrzyżowania udaje się do kaplicy Trójcy Świętej, która znajduje się na górze. Tam była też pustelnia. Miałem troszeczkę pod górę i dalsza droga wiedzie koło ogródków działkowych Radość. I tam już droga opada. To jest ten kierunek. Z tego miejsca przyjechałem, czyli cały czas obok ogródków działkowych i tutaj w tym miejscu dróżka zaczyna się y, piąć i po lewej stronie mamy schody do kaplicy. Tam jest podobnież jeszcze droga krzyżowa, którą też będę chciał zobaczyć. Ale najpierw chcę dojść do kaplicy. Oto schody do kaplicy. Bardzo strome. Jest ich sto kilkadziesiąt. No i zaraz tam będę po tych schodach wspinał się, aby dojść do kaplicy. Właśnie w tej chwili kaplica wyłania się na końcu schodów, na samej górze. Schodów, które doprowadzą do kaplicy. A teraz spojrzenie w tył, żeby pokazać, jak bardzo strome jest te podejście ze schodami. Jest tu barierka, jak widać. I dalej w drogę, ale w górę. Kaplica. Przy wyjściu ze schodów kamienne bloki, są jakieś rzeźby. Przyjrzę się temu później. A teraz kaplica. Taki tutaj napis jest nad drzwiami. Obiekt zabytkowy prawem chroniony pod opieką Młodzieżowej Rady Miasta Duszniki Zdrój. Chwała młodzieży.
Zanim obejdę kaplicę w koło i sfilmuję ją, jeszcze jedno spojrzenie w dół, czyli z samej góry, tu gdzie schody się kończą, spod kaplicy. Tutaj dopiero widać tą dużą stromiznę. A tutaj kamienne bloki z wyrytymi, nie wiem co to jest, jakieś ornamenty. Jedna strona, druga strona. Bardzo zatarte są te wyryte ornamenty. Czas zrobił swoje. W obwodzie ogrodzenia mamy tutaj figurę. Figurę jakby w takiej grocie z napisem. Spróbuję przybliżyć. Ciężko będzie odczytać. Teraz troszkę z dalszej odległości pokażę tą figurę. I jak zwykle mam to w zwyczaju, wszystkie obiekty zabytkowe, czy wszystkie, które filmuję, lubię obejść, obejść w koło i sfilmować dokładnie, pokazać, jak one wyglądają. W koło ścieżka, bardzo strome zbocze góry, przybudówka. Idę dalej. Dach przykryty gontem. Jest elektryczność.
Dalsza część ogrodzenia. Tutaj widać, że wilgoć bardzo daje się we znaki. Przypuszczam, że wewnątrz też jest wilgoć. Widać to po murze. Idąc wzdłuż ogrodzenia, dochodzę do punktu, z którego rozpocząłem filmowanie i robienie zdjęć tego zabytku. Szkoda, że nie mogę być w środku. Jestem ciekawy, jaki tam jest wystrój, jak to wszystko wygląda wewnątrz. Pora schodzić.